Imperializm jest immanentną cechą tożsamości Rosji. Innej Rosji niż imperialistyczna nie było, nie ma i nie będzie. Wszyscy Rosjanie, nie licząc wyjątków potwierdzających regułę, są zwolennikami rosyjskiego imperializmu. Rosyjski imperializm zakłada, że Rosja jest centrum najlepszej ideologii, wiary i moralności. Rosja kreuje się w oczach głupich konserwatystów z Zachodu na rzekomą obrończynię wartości i centrum oporu przed zachodnią demoralizacją szerzoną przez zachodnią popkulturę. Rosyjski imperializm wyrasta z kulturowego dziedzictwa Chanatu Złotej Ordy. Chanat wykorzystał Moskwę do podporządkowania innych ziem ruskich. Organizacja państwa polegała na modelu łupieskiej ordy, która nieustannie podporządkowuje sobie nowe ziemie, by je wykorzystać i sama nic nie tworzy. I ten model ustrojowy został właśnie odziedziczony przez Moskwę z Chanatu i dzisiaj jest realizowany przez Rosję putinowską. Rosja od kilkuset lat uważa, że Rosja ma być imperialistyczna, bo gdy odda wolność zniewolonym narodom, to się rozpadnie. W perspektywie Rosji nie istnieje, istnieje tylko przemoc. To albo się, że jest się katem, albo jest się ofiarą. Rosja jako kraj ma mentalność kryminalisty z marginesu społecznego. Rosja niczym wariat swoje imperialistyczne urojenia przypisuje innym krajom, w tym Polsce, Gruzji czy Ukrainie. Rosja szanuje prawo do narodów do samostanowienia, o ile posłuszne są one Rosji, tak jak Abchazja czy Osetia, separatystyczne wobec Gruzji. Imperializm rosyjski popierany jest przez wielu Rosjan, nie tylko przez władze, ale i przez opozycję. Imperialistyczna Rosja to nie tylko Putin i jego armia. Rosjanie jako masa mają identyczne imperialistyczne poglądy jak ich władcy. Innej Rosji niż imperialistyczna nie ma. Nawet według rosyjskich liberałów wolność jest dla Rosjan, a dla narodów podbitych przez Rosję jest niewola. Rosyjscy liberałowie potępiają despotyzm wobec rodaków Rosjan, ale popierają despotyzm wobec narodów podbitych. Powszechne poparcie Rosjan dla imperializmu obrazuje historia. Gdy po zwycięstwie rewolucji październikowej okazało się, że bolszewicy będą kontynuować politykę imperialną carów, patriotyczna część białej emigracji wręcz zaczęła im kibicować. Podczas wojny polsko-bolszewickiej wielu carskich oficerów na ochotnika wcielało się do Armii Czerwonej, by bronić Rosji. Rosja swój imperializm przedstawia jako obronę, okupowanie innych krajów jako ich wyzwolenie. Zachód w swojej propagandzie Rosja oskarża o chęć zniewolenia innych narodów.